Dzień dobry moi mili, Kuba Świderski z tej strony. Znajdujecie się właśnie na kanale SimRacing Enthusiast. Tak, przed wami stoi baza simagic Alpha Mini, czyli ten taki entry point, jeżeli chodzi o Simagica, to ten start, taki rozruch direct drive'owy, tego sprzężenia bezpośredniego. Co to jest direct drive? To jest zupełnie inna technologia niż paskowa czy biegowa, tak jak w T300 czy w G29 od Logitecha. To jest zupełnie coś innego. Tutaj kierownica jest wpięta bezpośrednio w silnik, czyli wszystkie informacje przekazywane do waszych rąk nie mają żadnych pośredników, czyli są dużo bardziej wartościowe, a jednocześnie są dużo mocniejsze. Tutaj akurat mamy 10 Nm. Na pewno część z Was będzie się zastanawiała, jak to się ma do CSLDD 8 Nm, jak to się ma do Mozy R9. O tym będzie zupełnie inny film. Natomiast dzisiaj posłuchajcie, jak się ta Alpha Mini sprawuje. Dosyć ciekawa propozycja. Mamy tutaj zasilacz. Nie jest specjalnie duży, całkiem ładnie wykonany, z takim włącznikiem, który no jest <laughs> jednym z takich elementów, które mnie bardzo zastanawiają. Czemu takie rozwiązanie? Czemu nie można było guzika dać gdzieś w bazie? Tak jak większość producentów robi. I w sumie wtedy jak siedzicie w swoim rigu i chcecie zacząć jeździć, to po prostu z tyłu wciskacie on i już działa. A tutaj no, ja na przykład musiałem nurkować, zanurzać się gdzieś tam daleko w moim rigu i szukać tego psztyczka. No i udawało mi się na szczęście to zrobić. I udawało mi się też wejść w kilka różnych symulatorów z tą bazą. Ale o tym porozmawiamy sobie później. Teraz jeszcze chwilę o budowie. Jeżeli chodzi o wygląd jej, to trochę mi przypomina Simucube'a. Mamy tutaj te wydrążenia u góry. Taka jest dosyć zwarta. Gdzie jest mój Simucube? O, tam z tyłu jest. Tak wygląda mój Simucube. W sumie to jest bardzo podobne, ale zdecydowanie mniejsza jest baza Simagica. Więc widać, różnica pewna jest, pewna inspiracja też jest odczuwalna. Natomiast to, co jest ciekawe w tej bazie, to jest to, że zobaczcie, te wszystkie wejścia są po bokach. One są po bokach, więc żadne przewody z tyłu wam nie wystają. Czyli ta baza może wylądować dużo bliżej waszego monitora, telewizora, waszego źródła informacji wizualnej. Samo montowanie bazy. Są dziurki na montaż frontalny, są dziurki od dołu, są po bokach, także jest dosyć dużo opcji do zamontowania. Ja akurat zamontowałem ją od dołu i nie miałem specjalnie żadnych problemów. Rozstaw śrubek jest taki jak chyba w bazie T300, także super brawo Simagic, że skorzystaliście z rozstawienia standardowego, nie musiałem niczego nawiercać, więc super wow. Quick release, no taki jak w każdym Simagicu, bardzo fajna sprawa, w miarę szybko się te obręcze zdejmuje, zakłada. Fajnie, że bezprzewodowo ta informacja idzie, nie trzeba mieć żadnych przewodów od kierownicy wiodących do źródła, do komputera, więc super, bardzo, bardzo mnie to cieszy. I teraz musimy porozmawiać o tej ilości force feedbacku. Czy 10 Nm wystarczy? Zależy. Zależy od tego, co będziecie mieli przypięte do tej bazy. To jest 10 Nm i jeżeli przyczepicie kierownicę, która jest stosunkowo ciężka, tak jak na przykład miałem ostatnio możliwość używania Simagic GTC, ta kierownica była dosyć ciężka. Miałem też inne kierownice formułowe na przykład, które były zdecydowanie lżejsze. Na przykład Moza ma tego ES-a, która jest naprawdę lekką kierownicą. I tamte 9 Nm wydawało się odrobinę mocniejsze niż te 10 razem z tą kierownicą GTC, więc miejcie na uwadze to, że baza będzie ograniczona tym, jak wasza kierownica wygląda. Jeżeli to jest duża średnica, to ten force feedback będzie stłumiony. Jeżeli kierownica jest ciężka, to znowu force feedback będzie stłumiony. Więc jeżeli zależy Wam na tym, żeby jednak kupić tańszą bazę z mniejszą ilością mocy, ale nie kompromisować za bardzo tego force feedbacku, no to wybierzcie sobie już obręcz, która będzie dużo lżejsza i mniejsza. Wtedy będziecie w stanie wyciągnąć z tej bazy zdecydowanie więcej force feedbacku. A teraz zobaczmy, jak wygląda oprogramowanie do niej. Znajdujemy się właśnie w oprogramowaniu SimPro Manager Beta. Tu widzimy, że to jest baza Alpha Mini. Tu pierwsze pokrętło, pierwszy suwak to jest nasza moc maksymalna. Nie wiem, dlaczego ktoś miałby chcieć jechać na minusowej mocy. W każdym razie gorąco zachęcam do tego, żeby jednak mieć to w górnym zakresie, ponieważ nie po to płacicie tęgie pieniądze, żeby korzystać z połowy mocy tylko bazy. Można później w oprogramowaniu w symulatorze zmniejszyć tę wartość, natomiast zazwyczaj od producenta oczekuję tego, że daje 100%. Później mamy smoothness, czyli tą gładkość. Poniżej 4 mam wrażenie, że force feedback jest już elektryczny, taki czuć impulsy elektryczne. Może to jest mało, mało precyzyjne, co mówię, ale jak tylko to poczujecie, to zrozumiecie, o czym mówiłem. Natomiast od 4 zaczyna się już naprawdę gładki, fajny force feedback. Wyższe wartości powodują, że on jest zamulony, że tam nie ma tej wyrywności, którą ja na przykład bardzo sobie cenię, bo jeżeli coś się dzieje z samochodem, to ja wolę tę informację mieć szybką i precyzyjną, a nie rozmytą.
Tu znowu są określenia tego, jak kierownica ma szybko pracować. Nie zauważyłem specjalnie dużej różnicy kręcąc tym, więc zostawiam w okolicach połowy. Vehicle Suspension to jest odwzorowanie tego, jak zawieszenie pracuje. Niekoniecznie dobrze się z tym czułem, jak zdałem na miękkie. Było dziwnie, zostawiam raczej na wysokich wartościach, nie chciałbym żadnego filtrowania zawieszenia, wolę zostawić to, jeżeli wolę to zostawić symulatorowi do decydowania, jak to ma wyglądać. Mamy to, że baza może chcieć wrócić do pozycji początkowej. Tutaj ustalamy sobie, jak bardzo ona chce wrócić do tej pozycji początkowej. Nie używam tego w ogóle. Podejrzewam, że ktoś może chcieć czegoś takiego użyć. Mamy mechaniczne tłumienie, mamy wagę kierownicy, czyli to mechanical friction. One są w miarę podobne, niespecjalnie jakoś się nimi bawię. I mamy tutaj filtr taki, który się nazywa interpolation. On, jeżeli chodzi o force feedback, o tę informację płynącą z symulatora, ona ma swoją częstotliwość, czyli na przykład w iRacing jest to 60 Hz, w Assetto Corsie chyba 400 Hz albo 333. I widzicie, że jakby jest to dosyć spora różnica, prawda? Że w Assetto Corsie macie 5 albo 6 razy więcej, częściej odświeżaną te informacje o force feedbacku. I tutaj dzięki temu interpolation level jesteście w stanie właśnie stworzyć takie sztuczne informacje pomiędzy tymi 60 Hz, zrobić sobie 120, zrobić sobie 240, w zależności od tego, jak bardzo chcecie wzbogacić ten force feedback. On oczywiście będzie skażony tym, że to jest prawdopodobieństwo, że to jest tutaj to oprogramowanie próbuje sobie wymyślić, co może się wydarzyć pomiędzy tymi dwoma informacjami dostarczonymi z symulatora. <laughs> No nie wiem. Nie wiem, ja raczej trzymam się małych wartości tutaj, wolę zostawić to symulatorowi. Dodatkowo są tutaj presety. Zobaczcie, jest ACC, Sim, Default, znowu zwykła Assetto Corsa, Automobilista, BeamNG, The Dirt Rally, tak? Euro Trucks, F1, ta seria, Forza Horizon, iRacing, KartKraft, Race Room, rFactor 2, także całkiem sporo tego oprogramowania tutaj jest. Dużo ciekawych informacji i wydaje mi się, że każdy będzie mógł sobie, jak nie skorzysta z tych presetów, to może sobie zaimportować od kogoś, kto już stworzył na przykład genialne ustawienia. Jeżeli wejdziecie w inny symulator, to od razu tutaj się też to zmieni na domyślny preset, jeżeli chodzi o SimPro Manager. Ja miałem stosunkowo mieszane odczucia, jeżeli chodzi o tę bazę, jeżeli chodzi o force feedback z niej płynący. Czułem, że jest go trochę za mało, czułem, że czegoś mi tam brakuje. Starałem się pilnować, żeby nie klipował ten force feedback, czyli nie ustawiać go tak, żeby ta informacja przekraczała maksymalną wydolność tej bazy i zdarzało mi się dochodzić do limitu gdzieś tam w iRacing widać, jak to na czerwono się zapala to pole force feedbacku. Gdzieś mrugało, mrugało na czerwono. Starałem się, żeby raczej dochodziło tylko do pomarańczowego, żółtego, żeby to było to maksimum, ale wtedy trochę mi brakowało na dole. Znalazłem takie rozwiązanie, że jeżeli ustawię sobie minimalną siłę force feedbacku, większą niż 0%, bo taka jest rekomendowana dla baz Direct Drive, to wtedy jest mi lepiej. To wtedy jest mi jakoś tak bardziej naturalnie. Ta imersja stała się większa, ta kierownica zaczęła dawać wrażenie, jakby była troszeczkę mocniejszą bazą, jakby nie była aż tak inna od na przykład Simucube'a mojego 25-newtonometrowego albo od Simagica Ultimate. Dzięki temu, że ten minimalny force feedback podbiłem trochę do góry, to jeździło się na niej zdecydowanie lepiej. Wtedy też trzeba uważać na to klipowanie, żeby ono nie było aż tak ostre. Oczywiście mówię o iracing, gdzie w miarę łatwo ustawia się i ten minimalny force feedback i dobrze widać, co się z force feedbackiem dzieje dzięki temu wskaźnikowi. Trochę inaczej było w Assetto Corsie zwykłej. Jazda była przecudowna, muszę powiedzieć. Naprawdę bawiłem się wspaniale, jeżdżąc sobie tym Lotusem po torze Zandvoort. Super czułem force feedback. Mam przeczucie, że dosyć często ta informacja była sklipowana, ponieważ kierownica wydawała się dużo mocniejsza niż w iracing. Ale jazda była cudowna. Była ciepła, bo muszę powiedzieć, naprawdę czuć było, że popracowała i że się nagrzało tam trochę komponentów. Natomiast nie czułem żadnej utraty, jeżeli chodzi o moc. Tak samo było w Assetto Corsa Competizione, gdzie też musiałem troszeczkę tę korzyść, tam się nazywa korzyść, nie wiem czemu korzyść, ale musiałem mieć większą korzyść ustawioną w Assetto Corsa Competizione i całkiem przyjemnie mi się jeździło. Zresztą całkiem fajne są te presety, które są zapewnione przez producenta. Wiele różnych ustawień można sobie skalibrować do własnych preferencji. I teraz warto się zastanowić, dla kogo to jest. Bo oczywiście to jest baza Direct Drive, więc za to już trzeba płacić w tysiącach, a nie w setkach. I Musisz ty, drogi widzu, zastanowić się, jeżeli chcesz to kupić, czy masz rig, w sensie czy masz jakiś taki stelaż, który będzie w stanie utrzymać direct drive, bo to jednak potrafi wymagać od sprzętu, na którym jedziesz, żeby się nie przesuwał, żeby się nie obracał, żeby nie uciekał. Więc no ja polecam taki, nie wiem, Simagic K2, teraz chyba K3 jest, który jest, wydaje mi się, takim minimum. Warto mieć jakiś taki minimalny stelaż, który będzie powodował, że ten direct drive nie będzie, wiecie, jeździł po waszym mieszkaniu, bo to jest możliwe. Oczywiście, jeżeli ktoś chce wyciskać te ostatnie setne, te ostatnie tysięczne sekundy z okrążenia i chce czuć, gdzie jest limit tego bolidu, którym jedziesz, tego samochodu, który prowadzisz, to moim zdaniem jest trochę trudniejsze na tej bazie niż na Simucube 2 Pro czy na właśnie bazie Ultimate od Simagic, ponieważ dosyć szybko te maksymalne ilość force feedbacku się wytraca. Dosyć szybko zbliża się do klipowania, a jednocześnie przy słabszym, jeżeli nie chce się klipować i ustawić force feedback mniej, to jest go trochę za mało w delikatniejszej pracy. Więc jeżeli to będzie służyło raczej do zabawy, do ściganka takiego casualowego w ACC, czy w Assetto Corsie, czy w innych sim racingowych produktach, no to faktycznie to jest całkiem fajna opcja. Jeżeli ktoś naprawdę zależy mu na tych ostatnich setnych, tysięcznych, to raczej szedłbym w coś bardziej żywego, bardziej takiego zadziornego, właśnie jak Simagic Alpha U, albo no te droższe produkty jak Asetek Invicta 27 Nm, albo właśnie Simucube 2 Pro. To jest moim zdaniem takie absolutne minimum, jeżeli ktoś chce się ścigać na trochę wyższym poziomie. Ja potrzebowałbym trochę więcej, ale jestem ciekawy, co wy o tym myślicie, jakie wy macie zdanie na temat tej kierownicy, na temat tej bazy. Mam nadzieję niebawem zrobić porównanie wszystkich producentów, do których miałem kontakt, z którymi miałem styczność i porównać wam właśnie tę bazę do R9, do DD, CSL DD 8 Nm, ponieważ wydaje mi się, że trzeba je porównywać. Tu jest bardzo dużo dobrego, podoba mi się, jak ona wygląda, a chciałbym odrobinę więcej życia. Wydaje mi się, że trochę tego więcej życia będzie właśnie w Alfie podstawowej, nie w Alfie Mini. To jest jakiś kompromis. Kosztuje mniej? No ale wiadomo, że tego force feedbacku nie będzie aż tak dużo. Można to sobie zrekompensować, biorąc lżejszą kierownicę i mniejszą średnicę. To takie moje spostrzeżenia. Co wy o tym myślicie? Napiszcie w komentarzach. No i mam nadzieję do zobaczenia na kolejnych.